Yo, siemanko widzowie, z tej strony Busieq, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku otworzymy sobie 15 stardropów w Brawl Starsie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subika. A ja już nie przedłużam i przechodzimy do otwierania. Najpierw otworzymy sobie na moich dwóch słabszych kontach w sumie, które mam. Ja zapraszam was do dołączenia do Discorda, do którego link macie w opisie, bo dużo rzeczy się tam dzieje. I w sumie przygotowywuję dla was wraz z moderacją coś wielkiego, fajne odcinki będą wlatywały, więc zachęcam do zasubskrybowania kanału, żeby żaden z tych odcinków was nie ominął. A ja już zaczynam od pierwszego Stardropa. Zobaczymy, co trafię. Oczywiście nie jest to moje główne konto, tylko konto stworzone już dosyć dawno temu. No i mamy Star Power do Bibi. Ten słabszy, bo jest to ten Star Power z tarczą do Bibi. Liczę na jakiegoś zadymiarza na tym koncie. W sumie tylko z tego bym się cieszył, bo w sumie z innych rzeczy nie jest jakiś hiperdoładowań Star Powerów i tego typu rzeczy. No i hiperdoładowanie do Shelly. Nie wiem, czy będę grał tutaj na tym koncie Shelly, ale jak już mam grać na tym koncie, to jakąś mega świnię, żeby sobie podbić albo coś. Okej, lecimy z trzecim Star Dropem, na razie nie od...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
I mamy skina do Franka. Jaskiniowiec Frank. Szczerze fajny skin, mam go na głównym koncie. Jeżeli gram Frankiem, to tego skina używam. Ale na razie te star dropy nie oddają za bardzo. No tak średnio bym powiedział, że te star dropy oddają. No i star power niestety do Tika. No coś ewidentnie jest nie tak. Może teraz, nie wiem, może teraz... O, Leon. Może teraz Leon właśnie się trafi. 3, 2, 1 i Leon. Belle, okej. Fajnie, nowy zadymiarz. 5 star dropów przed nami otwartego. Otwartych, <laughs> nie otwartego. Mamy tutaj jeszcze buza do odebrania, którego już w sumie mam. No i trafiliśmy w sumie Belle z takich ciekawszych rzeczy. Raczej na tym koncie Belle nie będę grał, ale przechodzimy teraz sobie do drugiego konta. Dobra, jesteśmy już na tym drugim koncie. Jest to konto, na którym wbiłem 25. rangę na Meg. Takie nowe konto, które sobie niedawno otworzyłem. Jest z tego odcinek u mnie na kanale. I co? I zaczynamy od Stardropów. Może teraz ten ostatni nam przyniesie szczęście. Niestety ładuje się, bo mój internet nie wyrabia za bardzo. Otwieramy. I skin do Colta, przystojny Colt chyba. Tak. Ten skin jest fajny, ładny. Mam go na swoim głównym koncie. Ale są też lepsze skiny do Colta, na przykład Challenger Colt, którego się już nie da dropnąć, albo ten Colt, który był w Battle Passie kiedyś. Gumisiowa Nita chyba. Tak.
No spoko, dwa skinki, fajne skinki. Lubię te skinki, bo no po prostu podobają mi się wizualnie, więc mogło być gorzej. A jest...
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Co jest? Ej! <laughs> Trafiliśmy Draco, najnowszego zadymiarza. No to co? Widzimy, teraz będziecie oczekiwać na odcinek z trafienia, z wbicia na 25. rangę Draco. Co jest? Trafiliśmy Draco. Wow, nie spodziewałem się totalnie tego. Oddało, teraz oddało, mocno oddało. O, Hypercharge do Tika mam na swoim głównym koncie. Na tym koncie raczej mi się nie przyda, więc trochę taki useless drop. Ale zobaczymy, co dropnie nam z ostatniego star dropa i wtedy zalogujemy się na moje główne konto. I mamy Star Powera do Shelly, ten, który spowalnia swoim ultem. Mogło być lepiej, nie jest źle. A teraz idziemy już na moje główne konto. Okej, jesteśmy już na moim głównym koncie. I tutaj najbardziej liczę na jakieś hiperdoładowanie, bo mam każdego zadymiarza w sumie. Dobra, zaczynamy od pierwszego star dropa. Mam nadzieję, że będzie tutaj coś dobrego. Proszę, żeby było tutaj coś dobrego. Błagam, manifestuję wręcz o to. Nie patrzę, co trafię, nie patrzę. Okej. O, Viking Bull. W sumie spoko skinek. Tylko że mam już fajnego skina do Bulla. Lew Bull chyba. Bodajże tak się nazywa, więc nie będę nim raczej grał. No ale okej, jeszcze drop dopuszczalny. Lepsze to niż 1000 golda, nie? Oby mi 1000 golda nie dropło tutaj, bo jak mi dropnie 1000 golda, to ja nie wiem, co zrobię. Boże, Star Power do B. Po co mi to jest? Po co mi to jest? Proszę, niech teraz jakieś hiperdoładowanie dropnie, proszę. Potrzebuję dobrych rzeczy na to konto. Uwaga, manifestuję o Star Dropa, co? Manifestuję o Hypercharge'a. Proszę. O, skinek do... Ej, fajnie, bo skinka do Kruka nie miałem. To akurat z tego skinka się cieszę. W sumie spoko. Fajnie ten skinek, oczywiście są lepsze mecha kruki i tak i w ogóle nie. Ale do kruka jeszcze skinka nie miałem. Idealnie by jeszcze mi teraz siadnął Hypercharge do kruka. Wtedy to już by było super. Okej. Ach. No za kolorowo nie jest. Dwa skiny, dwa star powery.
Teraz chociaż jakby siadło jakieś hiperdoładowanie, to bym się cieszył bardzo. Proszę, Stardropie, bądź szczęśliwy. Daj mi coś dobrego, proszę cię. Boże. Daj mi coś dobrego, proszę. 3, 2, 1, zamykam oczy, nie patrzę. Dobra, otwieram za 3, 2, 1. O, żuk Meg. Ej, fajny drop. Fajny. Nie miałem skina do Meg, a na Meg teraz będę w sumie 20 wbijał. Więc spoko. No i podsumujmy sobie, co tutaj dostaliśmy. Dostaliśmy po pierwsze skinka do Meg, żuk Meg, fajny skinek. Po drugie dostaliśmy skina do kruka, fajny skinek. Dostaliśmy dwa Star Powera, ale to tam nieważne. I dostaliśmy skinka do Bulla. Jak mówiłem, mam... Co to jest? Nieważne, jakieś dziwne coś, ale mamy Viking Bull, chyba tak on się nazywa. Jakoś tak. No to co, ja dziękuję wam za oglądanie tego filmu, mam nadzieję, że wam się spodobał. Taki krótki, pamiętajcie o subiku, bo na 1000 zrobię face reveala na streamie u mnie. Streamy staram się robić dosyć często, teraz są wakacje, więc pewnie często będę robił streamy. Zapraszam na Discorda, link macie w opisie, zostawcie łapkę i subika i co, i widzimy się w następnym wideo. Siemano!